Witajcie moje słoneczka. Lato, lato, jeszcze końcóweczka, a my zaczniemy sobie od takich pytań, które czasami chodzą nam po głowie. I taki pomysł mi wpadł, aby zrobić parę takich energetycznych poranków typu pytanie na śniadanie. I dziś zadamy sobie pytanie, kto się kocha w tobie? Może wiesz, może nie wiesz, a może się dopiero dowiesz. Zasady są proste jak zawsze. Skup się na tym, kto się może kochać w tobie. Masz jeden, dwa, trzy i nieważne ile masz lat. Zawsze ktoś może gdzieś w pobliżu być. Więc wybieramy. Ja wybieram dzisiaj trójeczkę. jeden, dwa, trzy. Pytanie, kto się kocha w tobie? Oczywiście potraktujmy to z przymrużeniem oka, ale kto wie? Dla tych, co wybrali jeden. As pucharów. I tutaj jest nazwane przyjemność. Tak? Jeżeli ten obrazek coś ci mówi, no to już jesteś w domu. Ktoś, kto, z kim byłeś na kajakach, może pływałeś łódką albo obserwował cię z łódki, tak, jakiejś gdzieś z czasów, z wakacji. Przyjrzyj się temu, to może być. Ale ta karta też oznacza, że ktoś totalnie buja w obłokach na twój widok. Drogi mężczyzno, pewna kobieta nie może spuścić z ciebie wzroku, a każde wasze spotkanie sprawia jej niesamowitą przyjemność. Uważaj, to może być ktoś, kto do tej pory traktował ciebie tylko jak przyjaciela, a tu nagle bum, tego lata zaiskrzyło. Taki zaskakujący strzał amora. Natomiast ty, droga kobieto, jeśli mnie oglądasz, to szykuj się na nowe romantyczne uniesienia, bowiem ktoś jest w tobie zakochany od stóp do głów i myśli o tobie bardzo namiętnie. Ta osoba chce obdarzyć cię swoim uczuciem, a nawet stworzyć z tobą coś bardziej trwałego na później. Przyjrzyj się dokładnie tej karcie. Może ona ci podpowie, kto to może być. Dwójeczka. Co my tu mamy? Dziewiątkę denarów. Cieszenie się. Piękna karta, która w tej talii nosi nazwę Cieszyć się właśnie. Kobieta siedzi zasłuchana w ogródku, więc może to jest ktoś, kogo spotkałeś na jakiejś działce, na łonie natury, na wyjeździe. Ktoś taki, kto spowodował, że czasami się zamyślasz i zastanawiasz.
I to nie jest w ogóle miłość, o której myślisz. To ktoś, kto kocha ciebie na dystans. Ta osoba podziwia ciebie, twój styl, twoją osobowość i to, co osiągnęłeś, osiągnęłaś. Ale nie ma ta osoba odwagi się do tego przyznać. Mężczyzno, parę słów dla ciebie. Kobieta z twojego otoczenia jest tobie zakochana, bo widzi w tobie wzór do naśladowania. Myśli o tobie z wielkim podziwiem, ale też troszeczkę ci zazdrości. Przyjrzyj się temu otoczeniu i zastanów się, kto to może być. Natomiast ty, droga kobietko, która mnie oglądasz, jakiś mężczyzna totalnie wpadł w twoją pułapkę. Podziwia twoją niezależność, siłę, to jak odnajdujesz się w życiu. Ale w ogóle nie jest gotów na to, żeby się do ciebie odezwać. Wygląda na to, że twoja energia go trochę przytłacza, trochę się boi odrzucenia. Zastanów się, kto to może być. To są denary, więc ktoś to może być z otoczenia pracy albo ktoś, kogo wiąże z tobą praca. No i mamy trójeczkę, trójka mieczy. No i tutaj mamy taki prawdziwy dylemat. No to trójka to jest taka, mm, tutaj mamy złamane serca, krzyczenie, takie, takie, taka karta, gdzie są jakieś kłótnie. Hmm, nie ma co ukrywać. Ktoś patrzy na ciebie z wielką tęsknotą i zranionym sercem. Tak to wygląda jak powrót do przeszłości. Czy to była może miłość, która się wam rozpadła? Mężczyzno, kobieta, która złamała ci serce, wraca do ciebie myślami i nie może przestać za tobą tęsknić. Rozpacza po tym, jak wasza relacja się skończyła. Natomiast kobieto, jakiś twój były mocno rozmyśla o tym, co między wami było i nie może pogodzić się z tym, że się rozstaliście. Można by było powiedzieć, że wylewa morze łez do poduszki, ale wiadomo, mężczyźni ponoć nie płaczą, więc dusi to w sobie. I rozmyśla, co poszło nie tak. Uważaj, bo może chcieć wrócić. Zastanów się, czy byłabyś gotowa go przyjąć, czy warto. Dajcie znać w komentarzach, co Wam wyszło i do zobaczenia w jakimś innym filmiku na kanale YouTube Wiedmiła Renata Gebo.